Cześć. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów o tym, czym jest wyraz podstawowy i wyraz pochodny. Żeby jednak się za to zabrać, musimy sobie najpierw przypomnieć, czym jest rodzina wyrazów. Na pewno nie jest Wam obce takie pojęcie jak rodzina wyrazów, bo już od właściwie najmłodszych klas uczycie się o tym, że słowa ze sobą się w pewien sposób łączą. Myślę, że dobrym przykładem będzie tutaj ogród i do niego na przykład wyrazy stworzone ogrodnik, ogrodniczka, ogrodniczki czy ogrodowy. W takiej rodzinie wyrazów, jak już sami zauważyliście, jest pewna część, która powtarza się we wszystkich słowach. W przypadku wyrazu ogród czy ogrodowy będzie to właśnie taka cząstka ogród. Chcę Wam przede wszystkim pokazać, że słowotwórstwo to jest takie budowanie z klocków, tak? Dokładamy sobie kolejne elementy i tworzymy dzięki temu nowe słowa. Mamy wyraz podstawowy ogród. W tym wyrazie cała ta część to podstawa słowotwórcza. Dlaczego? Dlatego, że jeśli dodamy do tej podstawy cząstkę ek, to zobaczcie sami, co nam powstanie. Wyraz ogródek. I ten wyraz ogródek, ja pozwolę sobie sięgnąć po jeszcze jeden klocek, to nic innego jak wyraz pochodny. Zatem mamy wyraz podstawowy ogród, ogród, mamy cząstkę ek i dają nam te dwa elementy łącznie wyraz pochodny ogródek. Ten wyraz podstawowy akurat w tym wypadku jest podstawą słowotwórczą, a ta cząstka ek nazywana jest w językoznawstwie formantem, czyli mamy podstawę słowotwórczą i formant ek. Ten formant ek, ta końcówka jest bardzo, bardzo popularna. I zobaczcie sami, ja teraz dołożę kolejne elementy na górę, zostawię ten ek, ale zobaczcie, mamy też dom i mały domek, tak? Możemy też mieć na przykład wyraz kwiat i mały kwiatek. Zbudowalibyśmy sobie z takich klocków bardzo, bardzo dużo innych jeszcze wyrazów. No i ten formant ek, czyli ta końcówka ek, akurat będzie odpowiedzialna za to, żeby tworzyć słowo oznaczające mniejszą wersję czegoś, czyli ogród duży, ogródek mały, dom duży, domek mały. Ale może się też tak zdarzyć, i zaraz Wam to pokażę, że mamy pewną podstawę słowotwórczą, muszę to rozmontować, że mamy pewną podstawę słowotwórczą, na przykład taką stół.
Widzicie? I chciałabym teraz dostać mały stolik. No i co się stanie? Stanie się następująca rzecz. Dodam końcówkę ik, ale nie mamy takiego słowa jak stół, stółik, prawda? Mamy za to inne słowo. Mamy słowo stolik. Wbrew pozorom nasza podstawa słowotwórcza, czyli ten wyraz, zasadniczo się nie zmieniła. Zauważcie, że mamy zmianę głoski o, u właściwie na o i głoski ły na li, na ly. Taką zmianę nazywamy obocznością. Taka zmiana, która następuje podczas tworzenia nowego słowa na przykład. Bardzo jestem ciekawa, czy i Wy utworzycie swoje słowa. Spróbujcie dodać własne przykłady klocków, które będą pokazywały, czym jest podstawa słowotwórcza, jak wygląda wyraz pochodny i jak wygląda formant, czyli ten element tworzący nowe słowo. Następnym razem porozmawiamy o wyrazach, które składają się z więcej niż jedna podstawa słowotwórcza, bo dziś mieliśmy tylko jedną podstawę w nowych wyrazach. A są takie słowa, które składają się z kilku podstaw. Ale o tym następnym razem.